Halo, dzień dobry.
Tak, słucham.
Dzień dobry. Z tej strony Michał Barwiński.
Dzień dobry.
Kontaktuję się, ponieważ na terenie naszego województwa ruszyliśmy z akcją zajmującą się rewitalizacją regionalnej turystyki, która ma na celu wspieranie hotelarstwa w tych trudnych czasach. Dlatego w ramach akcji mam dla Pana przygotowane bezpłatne, dwuosobowe zaproszenie na trzydniowy pobyt do jednego wybranego przez Pana hotelu. Więc ja już tłumaczę, o co chodzi. Jako że akcja przybrała rozmiar ogólnopolski i dołączyło do niej ponad 100 hoteli i restauracji, to one pokrywają większość kosztów, a reszta jest finansowana z środków pozawojewódzkich, dlatego Pan ma pobyt całkowicie za darmo, a hotele świetną reklamę. Akcja skierowana jest do osób między 40 a 80 rokiem życia, ponieważ zależy nam na reklamie wśród bardziej doświadczonych osób, dlatego pozwolę sobie zapytać, czy mieści się Pan w tym przedziale?
Tak, mieszczę się.
No to idealnie. I teraz tak, ponieważ współpracujemy z wieloma hotelami na terenie całej Polski, na spotkaniu ja osobiście pokażę folder i pomogę w wyborze idealnego miejsca, bo wiadomo, niektórzy wolą góry, inni morze, a nam po prostu zależy na tym, aby Państwo byli w pełni zadowoleni i w przyszłości do nas wrócili. W związku z tym, że jest to akcja reklamowa naszej sieci hoteli, voucher jest zupełnie bezpłatny, a jedyne co trzeba zrobić, to pojawić się na naszej akcji reklamowej, cieszyć się spędzonym czasem i opowiadać o tym znajomym. Ja wyślę jeszcze dzisiaj wiadomość SMS, w której wszystkie informacje będą zawarte. Czy mogę wysłać wiadomość SMS na ten numer telefonu?
No, może pan wysłać taką wiadomość, zapoznam się z tą ofertą.
Tak między nami, polecam hotele w Karpaczu bądź Kołobrzegu. Byłem tam na urlopie, naprawdę wysoki standard hoteli i piękna okolica. I teraz bardzo ważne, po odbiór zapraszam o godzinie 17, 7 listopada, czyli w sobotę, w Centrum Biznesowym Faktoria na ulicy Dowborczyków 25 w Łodzi. Rozumiem, że miejsce zamieszkania to Łódź bądź okolice, prawda?
Tak, to prawda. A mogę się dowiedzieć,
Poproszę tylko imię i nazwisko, żebym mógł wypisać na zaproszeniu.
skąd pan ma mój numer telefonu?
Jestem przekonany, że została wyrażona zgoda na kontakt w celach marketingowych. W innym wypadku nie mielibyśmy teraz przyjemności rozmawiać. Ja jestem konsultantem, a to komputer generuje numery. Ja do tych numerów dzwonię i umawiam spotkanie.
Tak, ale nie odpowiedział pan jednak na moje pytanie. Skąd posiada pan mój numer?
Wspomnę tylko, że administratorem danych jest spółka Eurocall Center i podanie danych jest potrzebne tylko na potrzeby wypisania zaproszenia. Proszę się nie martwić, nazwisko jest tylko po to.
Nie wiem, co to jest za spółka. Nie wiem, co to jest za spółka, wie pan?
Spółka Eurocall Center.
Nie wiem, co to za spółka jest.
Więc już prawie wszystko mamy gotowe. Poproszę jeszcze imię i nazwisko, abym mógł wypisać zaproszenie.
Wie pan co? Jednak pan, widzę, ucieka od tego tematu. Ja nie wiem, co to jest za spółka call center.
Nie no, proszę pana, już naprawdę nie wiem, jak pana przekonać. Naprawdę chce pan zrezygnować z trzydniowego relaksu? Basen, jacuzzi, sauna, spa, a to wszystko jest zupełnie za darmo. Przecież każdemu przyda się taki trzydniowy reset, tym bardziej, że każdy teraz musiał zostać w domu, przez co nie mógł zadbać.
A w jakim terminie jest ten wypoczynek, czy tam ten pobyt w tym hotelu?
Zaproszenie jest ważne przez 12 miesięcy, także spokojnie można je wykorzystać w wybranym przez siebie terminie.
Mhm.
Poproszę tylko imię i nazwisko, żebym mógł wypisać na zaproszenie.
Zaraz sprawdzę w kalendarzu, wie pan? Czy ten termin w ogóle...
Dodam, że przy okazji odbioru zaproszenia odbędzie się krótkie, 60-minutowe spotkanie promocyjne, gdzie wraz z doradcami pomogę dobrać odpowiedni hotel. Od razu panu powiem, że zapewniliśmy dla państwa wszelkie środki bezpieczeństwa, więc gwarantuję panu, że będzie bardzo miło i bezpiecznie. Ma pan moje słowo.
Tak, dziękuję.
Zaproszenie dotyczy dwóch osób, także można kogoś ze sobą zabrać.
Tylko mam pytanie, o której godzinie to spotkanie się ma odbyć w sobotę 7?
Niesamowicie się cieszę, że wręczę osobiście zaproszenie. W takim razie widzimy się już na miejscu, tak?
Ale pan, nie wiem, czy pan mnie nie słucha, czy pan jest automatem? Nie wiem. Bo ja się pana pytam po raz...
Nie jestem robotem, nazywam się Michał Bar...
Przepraszam pana bardzo.
Niesamowicie się cieszę, że wręczę osobiście zaproszenie. W takim razie widzimy się już na miejscu, tak?
Niech pan zobaczy.
Niesamowicie się cieszę, że wręczę osobiście zaproszenie. W takim razie widzimy się już na miejscu, tak?
Po raz czwarty próbuję...
Super, więc ja już wypisałem dla Pana zaproszenie, no i tym samym potwierdziłem Pana obecność oraz oczywiście odbiór tego zaproszenia, więc już wszystkie formalności mamy załatwione. Umówmy się jeszcze, że dzień wcześniej zadzwonię do Pana w celu...
Rozumiem, że pan nie jest osobą, tylko pan jest robotem, tak?
Nie.
No to niech pan zobaczy, po raz piąty próbuję o coś pana zapytać. Pan ciągle powtarza tą samą...
Niesamowicie się cieszę, że wręczę osobiście.
Pan ciągle powtarza tą samą regułę.
Niesamowicie się cieszę, że wręczę. Niesamowicie się cieszę, że wręczę osobiście.